Z rządami Prawa i Sprawiedliwości trwającymi już 8 lat i zapowiadającymi się jeszcze co najmniej na lat kilka, wiąże się pewna tajemnica, którą na próżno jak na razie usiłuję przeniknąć. Mianowicie gdzieś tam w głębi pod powierzchnią zdarzeń natykamy się na moment, kiedy pojawia się wola, która przełamuje ogólną niemożność. Na wierzchu mamy niemożność, bałagan, codzienną taką partaninę, tam są jakieś wybory kopertowe, jakieś programy Mieszkanie Plus, jakieś polskie łady, jakieś dziadostwa, które kompletnie nie wypalają, partyjniactwo, które znamy w Polsce od lat 30, reforma wymiaru sprawiedliwości taka jaka jest, wszyscy się tylko przerzucają odpowiedzialnością, kto to schrzanił. Ale pojawia się gdzieś tam w pewnym momencie taki czy inny wątek i tu się okazuje, że można. I tu się okazuje, że jakoś wszystko się ładnie składa, wszystko do siebie pasuje, gdzieś tam jakaś żelazna wola się pojawia. Szczęśliwie dla nas to dotyczy takich rzeczy, które są naprawdę strategiczne. Tam nie ma długiej dyskusji, tam nie ma jakiegoś to tamto, no po prostu jest, dzieje się. Czy to jest żelazna wola naczelnika, w którą chcą wierzyć wyznawcy PiSu? Czy to jest może wola sojusznika? Jeśli Państwu wydaje absurdalne takie przypuszczenie, to coś jeszcze powiem. W każdym razie to i owo się udaje. I jedną z takich rzeczy, które mnie najbardziej ucieszyła ostatnio, i to jest wiadomość, którą należy wydobyć z mrowia wiadomości nieważnych i podkreślić tutaj, jest decyzja o wyznaczeniu nowego toru wodnego na podejściu portu do Świnoujścia. Sprawa podejścia do portu Świnoujście jest w ogóle sprawą symboliczną i wiąże się ze zjawiskiem, o którym pisałem w myślach nowoczesnego endeka, to znaczy, że Polska pod kuratelą Unii Europejskiej, pod kuratelą niemiecką, Polska sprzed roku 2020 rozwijała się, no a na pewno jeszcze 2015, nie tak od razu ta kuratela ustała, a Polska rozwijała się w sposób poziomy. Ja akurat to na przykładzie autostrad podawałem. Proszę bardzo, zobaczcie Państwo na mapę. Autostrady są poziomo przez Polskę. Autostrada nazwana szumnie aż do bólu zębów od patosu autostradą wolności przez pana prezydenta Komorowskiego, a leci poziomo przez Poznań, przez dalej Warszawa i dalej na wschód. Dlaczego? Pionowo nie ma. Dlaczego? Bo taki jest niemiecki interes. Taki był niemiecki interes, że Polska była krajem tranzytowym do Rosji dla towarów chińskich, ewentualnie, chociaż te lepiej sprowadzać morzem, ale to, co było żywotnym interesem Niemców, a skoro Niemców uważają Niemcy, no to jak my jesteśmy ta lokomotywa Unii Europejskiej, to nasz interes, to jest europejski interes, prawda? Więc to, co im było potrzebne, to Polska budowała. To, co im nie było potrzebne, a co wręcz szkodziło, czyli infrastruktura z północy na południe, nie istniała, nie mogła. To się jakiś cały czas jedna pieremyczka by wystarczyła, żeby połączyć linie kolejowe ze Świnoujścia, żeby mogły iść na Bałkany towary i nie można tych parunastu kilometrów zbudować, jak z tą trzecią próbką na stacjach benzynowych. Nie można, po prostu ogólna niemożność panowała zrobienia czegokolwiek w pionie, ale widocznie Niemcy nie byli tak do końca przekonani, czy ta niemożność będzie trwała wiecznie, czy ta władza się nigdy nie zmieni. Ona była przekonana, że się nie zmieni i się myliła. Niemcy może byli sprytniejsi, a może na wszelki wypadek uznali, zmieni się, nie zmieni, zakorkowali port w Świnoujściu, kładąc tam dwa Nord Streamy. Na takiej głębokości, że już nie można pogłębić podejścia do portu, co to znaczy, że duże kontenerowce nie wejdą. Nawet gdyby Polska odważyła się zbudować infrastrukturę pozwalającą na transport towarów w dół na Bałkany, to nie da, małymi stateczkami tylko można będzie dopływać, ponieważ nie da się pogłębić toru wodnego, no bo leżą tam Nord Streamy. Pan minister Radosław Sikorski to klepnął. Sam pamiętam, jak jeszcze udowadniał, że to w ogóle bzdura jest, to niczemu nie przeszkadza, my tego i tak nie zamierzamy nigdy. Znaczy, oni na pewno nie zamierzali portu w Świnoujściu rozbudowywać, bo po co nam port, skoro mają Niemcy port? Inaczej, po co Niemcom port w Polsce, jak mają swój własny Hamburg? I dochodziło do tego, że import do Polski nie szedł do polskich portów, nie szedł do Gdańska, nie szedł do Szczecina, tylko szedł do Hamburga, bo z Hamburga łatwiej było autostradą przywieźć coś do Wrocławia, Krakowa czy nawet Warszawy, niż z Gdańska czy ze Szczecina ten towar, to cargo, jak to się fachowo nazywa, przetransportować. No i słyszę teraz wreszcie, że ogólna niemożność została przełamana i rząd zapowiada, że wysupła te 10 miliardów, czy znajdzie inwestora na 10 miliardów, żeby wytyczyć nowe podejście, pogłębić je tak, żeby nawet wielkie kontenerowce mogły wchodzić. Ja w tym widzę część jakiegoś wielkiego projektu upionowienia Polski. A jeżeli mamy być poważnym graczem, jeżeli ma się zrealizować wizja Wielkiej Polski, kto jej jeszcze nie zna, to serdecznie zachęcam w księgarniach, żeby nabył, a najlepiej w mojej księgarni. Jeżeli to ma się zrealizować, jeżeli ma wizja Trójmorza mieć sens, jeżeli polsko-ukraińskie związki gospodarcze mają się rozwinąć w konkurencję <clears throat> dla zachodniej Europy, co wszystko stać się może, bo na tym Amerykanom w tej chwili zależy i przez jeszcze ładnych parę lat będzie musiało zależeć, bo tak się geopolityka rozłożyła, no to ta infrastruktura pionowa jest potrzebna, konieczna. I nie ma gadania, ile to głodnych dzieci można by nakarmić za te 10 miliardów, a ile to można by żłobków nabudować, a ile... Nie, nie ma to tamto. To jest interes Polski strategiczny, rozbudowa infrastruktury w taki sposób, w takim kierunku. Także cieszę się niezwykle i od razu zapowiadam, że będzie klesz. Znaczy nie tylko, że jacyś eko wynajdą, że akurat w tym miejscu jest jakiś unikalny ślimaczek bałtycki, który tylko w tym miejscu ma swoje siedziska, więc się będą greenpeace'arze przykuwać do czegoś tam owego, blokować, robić histerię na cały świat. Będą Niemcy tak jak przy pogłębianiu Odry. No, od razu, że dlaczego niemieckie sądy stwierdziły, że po ich brzegu może być, polskie sądy, przepraszam, w Polsce w każdym razie orzekające, ale na wniosek Niemiec zaczęło stwierdzają, że po niemieckiej stronie, no już trudno, jak już ją uregulowali, to może tam być infrastruktura, ale po polskiej nie. I żeglowność Odry nie jest do niczego potrzebna, bo ważne, że tam robaczki jakieś mieszkają, prawda, endemiczne, nie wolno tego ruszać, to jest pod ochroną ekologiczną. No dlaczego? Bo Odra nie płynie poziomo. Jakby Odra płynęła od Berlina, by płynęła do Mińska i dalej do Moskwy, ho, ho, to by była wyregulowana, to by był najwspanialszy kanał, prawda, w standardach kanału Kilońskiego i w tej we w te by tam najchętniej Niemcy w towary w tej we w te po nim żeglowali. Ale ponieważ Odra płynie tak jak płynie, to nie jest w interesie Unii Europejskiej i jej lokomotywy, żeby Odrą spławiano towary. A po co? Można je spławiać przez Niemcy, Niemcy z tego czerpią odpowiednie zyski. Z tych zysków oni nam chętnie wypłacą jakiś zasiłek, bo tak Unia Europejska działa. Oczywiście pod warunkiem, że będziemy grzeczni, nie będziemy uchwał takich, które się nie podobają Unii Europejskiej przejmować i tak dalej. Tak właśnie działa Unia Europejska. Klesz jest nieuchronny i bardzo mi się podoba to, co Marek Kędzierski powiedział ostatnio w wywiadzie, ekonomista, odsyłam do wywiadu Grzegorza Sroczyńskiego, że żaden rząd nie ułoży sobie dobrze stosunków z Niemcami, chyba że po prostu zrobi to jak w stadzie pawianów ten pawian submisywny, prawda, który okazuje postawę uległości wobec pawiana dominującego. Nieważne w jaki sposób. W polityce to jest <laughs> niedosłownie tak, ale trochę podobnie. Chyba że my, Polacy, tak się zachowamy wobec Niemiec i po prostu oddamy tak. Po co nam wzrost gospodarczy, skoro wy macie wzrost gospodarczy i możecie nam wypłacić eurozasiłek? Po co nam bogactwo naszego kraju, skoro wy będziecie bogaci i my możemy u was zarabiać wtedy? Jeżeli taką filozofię się przyjdzie, to będzie z Niemcami ok. Jeżeli nie, to to, co ekonomista Marek Kędzierski nazywa decouplingiem, czyli Rzeczywiście zetknąłem się z takim określeniem, czyli odcięcie, odklejenie partnerów rosyjskiego i chińskiego od Niemiec. To, co działa w tej chwili na naszą rzecz, to właśnie, co może napędzić Wielką Polskę i Wielką Ukrainę. Tutaj też jesteśmy skazani na rywalizację, ale to temat na osobną rozmowę. Ale jak dobrze pójdzie, to w tej rywalizacji możemy stworzyć synergię, która kompletnie przebuduje mapę Europy z błogosławieństwem zza oceanu, które na to chyba w tej chwili jest. Prawda? Więc to rozpięcie, to odcięcie Niemiec od Rosji i Chin sprawia, że Polska zaczęła im podskakiwać. I nie tylko w sensie politycznym im podskakuje, że ich zaczęła ochrzaniać. Co za tupet, prawda, że Polska zaczyna pouczać Niemcy, jak one powinny się zachować wobec wojny na Ukrainie i że nie powinny robić wszystkiego, żeby Ukraińców zmusić do poddania się, rzucać im kłody pod nogi i tylko czekać na to, że jeszcze świat wróci w kolejny sprzed 2022 roku i partnerski układ między Rosją a Niemcami i między Chinami a Niemcami wróci i będzie znowu jak było. Nie dość, że politycznie Polska zaczęła podskakiwać, gospodarczo zaczęła podskakiwać. Bardzo to malowniczo Marek Kędzierski ujął. Niemiecki Hans <laughs> dotąd sobie kupował od Polaka za bezcen, bo zawsze mówił, jak polski Janusz mu nie sprzeda, to mu Chińczyk sprzeda. A teraz polski Janusz już się zorientował, że Hans nie ma alternatywy chińskiej i Hans musi mu zapłacić. I Hans płaci. I polskie przedsiębiorstwa nagle zarabiają dużo więcej. No, bardzo to cieszy Niemców, wyobrażacie sobie. A jeszcze tutaj takie się podskoki robią, że chce rząd odblokować port w Świnoujściu i potencjalnie zabrać Hamburgowi część obrotów. W momencie, kiedy Niemcy tak bardzo potrzebują dalej zysków, wzrostu gospodarczego i tego wszystkiego. Parę razy użyłem tego określenia, jak działa Unia Europejska. I Polacy chyba zaczynają rozumieć, że ona tak działa. Polacy chyba zaczynają widzieć, że jeśli się pewne rzeczy dzieją, to one nie dzieją się przypadkiem. Jeśli nagle zostaje uruchomiony na przykład narracja na skalę światową, że Niemcy najbardziej pomagają Ukrainie, a Polska jest antyukraińska, a przynajmniej ten rząd jest, tak, rząd PiSu jest rządem antyukraińskim. Wyskakuje pani Applebaum, który cokolwiek powiedzieć, wciąż ma wielkie zasięgi, jest poważana jako laureatka Pulitzera i w ogóle osoba, która ma coś do powiedzenia i Barack Obama się nią zachwycał. I ona orzeka w zgodzie absolutnie, w absolutnie całkowitej właśnie sprzeczności z faktami, ona orzeka, ten rząd jest antyukraiński. Jakby Tusk doszedł do władzy, to będzie proukraiński, ale ten rząd jest antyukraiński, za to Niemcy, ile Niemcy teraz obiecują Ukrainie? Tu rzeczywiście nastąpił pewien przełom. Dotąd ich polityka wobec Ukrainy była jasna, twarda. Czekać, aż się Ukraina zawali, żeby znowu było jak było i coś tam pozorować.
Teraz już pozorują, znaczy nie zmieniło się, że pozorują na wielką skalę. Obiecują rzeczywiście, nikt Ukrainie tyle nie da, ile Niemcy jej obiecają. Ale obiecują i małymi literkami na dole jest napisane, jeśli wszystko będzie tak, jak zamierzyliśmy, to w 2025 roku. Ale nieważne, że narracja od pani Appelbaum, która potem leci przez jakieś do podwykonawców, do jakichś Wielińskich, innych, to nieważne, że to jest absurdalna narracja. To nie ma znaczenia. Ważne, że ona jest budowana. Uczciwszy proporcje, narracja towarzysza Stalina, że polski rząd w Londynie był rządem sprzymierzonym z Hitlerem, też była absurdalna i sprzeczna z faktami. Ale ponieważ z logiki międzynarodowej tak wynikało, że Zachód dla Picu musiał podpisać w Jałcie taki tenże wymóc na Stalinie, że on przeprowadzi wolne wybory w Polsce, dostaje Polskę, ale obiecał tam przeprowadzić wolne wybory, ale drobnymi literkami do tych wyborów nie będą dopuszczone siły polityczne, które współpracowały z Hitlerem. A kto orzekł, kto współpracował z Hitlerem? No orzekł Stalin. Więc po to był proces 16, po to mordowano ludzi typu Pileckiego, po to tworzono gargantuiczne, nonsensowne narracje o Armii Krajowej jako kolaboracyjnej armii niemieckiej, żeby... Nieważne, że to jest nieprawdziwe. W którymś momencie może się przydać. Jeżeli Ukraińcy zgłupieją i wbrew swoim interesom zwiążą się ponownie z Niemcami i zaufają im i powierzą im odbudowę, prawda, i Niemcy tam zaczną zarabiać, to ta narracja wróci, tak? Nagle się okaże, że to Polacy, świnie, nic nie robili, żeby Ukrainie pomóc, tylko jeszcze bezczelnie żądali, że Ukraina ma przepraszać za Wołyń. I uzależniali swoją pomoc od tego, że to nie ma znaczenia, że to nie ma nic wspólnego z prawdą. Kogo na litość boską obchodzi w polityce prawda? A narracje medialne to też jest prawda. A to też jest polityka. Ale nie wchodząc już w to głębiej, pewnie do tego wrócimy. Straszliwa rocznica wydarzeń wołyńskich się zbliża i tylko idiota może powtarzać te opowieści, że nie, teraz nie czas, żeby o tym rozmawiać. Przeciwnie, teraz to jest ostatni moment, żeby te bomby rozbroić i to dla Ukraińców jest ostatni moment. To oni, dlatego się tak wkurzyłem i puściły mi nerwy w wypadku pana ambasadora Ukrainy, głupot jakich nawypisywał w tym temacie. O, to jest ten moment, kiedy oni muszą wyjść do nas naprzeciw i musimy tę bombę rozbroić. Najlepiej przed lipcem, bo inaczej ona zostanie użyta i przeciwko Wielkiej Polsce, i przeciwko wolnej Ukrainie. A już widać, jak jest używana. No ale to jest temat osobny. Chodziło mi o to, jak działa Unia Europejska. Tak działa, jak Niemcy jej każą. A jak Niemcy jej każą, tak chyba Polacy zaczynają to widzieć. Jednym z radośniejszych wydarzeń ostatnich tygodni był sondaż CBOS-u, oby inne sondaże to potwierdzały, który pokazuje, że skokowo wzrosła wśród Polaków świadomość tego, że Unia Europejska jest zagrożeniem dla polskiej suwerenności.
Dotąd wszyscy bezmyślnie powtarzali narrację salonów, że Unia Europejska daje nam pieniądze, bo nas kocha po prostu, bo tak, żeby było fajnie, bo nie ma już granic w Europie, nie ma kapitał żadnych tych... No, kapitał, to tak, jak ktoś z Ukraińcami rozmawia, to niech im opowie o doświadczeniach polskiej transformacji ustrojowej. Jak ona została przeprowadzona, jak kapitał zagraniczny, głównie niemiecki, przejął sobie, co chciał. To jeżeli chcą już wiedzieć, jaka jest niemiecka wizja odbudowy Ukrainy, to niech sobie zobaczą, jak odbudowano gospodarkę polską na 20 lat, kładąc Polskę właśnie jako Polskę poziomą, która nie mogła zrobić pionowej infrastruktury, bo ta nie była w interesie sojuszników. Na szczęścieśmy zmienili sojusznika. Z dywagacji w dywagację, z dygresji w dygresję. Dobrze. Sondaż CBOS-u. Po raz pierwszy w tym sondażu wykonywanym corocznie więcej Polaków dostrzega, że Unia Europejska jest zagrożeniem, niż tego nie dostrzega. Wszystkich to zaskoczyło poza mną. Może nie wszystkich, może większość to zaskoczyło, a może ja nie byłem jedynym niezaskoczonym, bo być może ktoś poza mną zauważał, a ja zwracałem na to uwagę wielokrotnie, że według sondaży Eurostatu prowadzonych we wszystkich krajach unijnych Polska jest jedynym krajem, gdzie na pytanie, czy widzisz przyszłość swojego kraju w Unii Europejskiej czy poza, większość Polaków odpowiadała w momencie deklarowanego super euroentuzjazmu na pytanie, czy popierasz członkostwo w Unii Europejskiej. To jest takim pytaniem trochę niejasnym. Natomiast jak było jasne, konkretne pytanie, przyszłość Polski w Unii czy poza Unią? Większość poza Unią. I to dokładnie ta sama proporcja, 46 do 44%. Także wbrew pozorom to nie jest takie zaskoczenie. To jest bardzo optymistyczna rzecz. Polacy myślą, są zdroworozsądkowi. Wbrew temu, co sądzą liderzy, dyrygenci tej wojny plemiennej i te najbardziej zajadłe reprezentacje szalikowców, Polacy wiedzą, że Unia Europejska to jest pewien rodzaj interesu. Ja zawsze to porównywałem z kredytem bankowym. Kredyt bankowy można wziąć, tak, on nie jest zły sam w sobie, ale trzeba uważać, bo nas mogą na tym A jak się jeszcze ten kredyt bankowy bierze bezmyślnie na konsumpcję zamiast na inwestycje, albo na inwestycje tylko poziome zamiast na pionowe, to źle na tym wyjdziemy. Krótko mówiąc, optymistycznie wchodzę w ten tydzień, chociaż na powierzchni zdarzeń oczywiście kotłuje się to, co się kotłuje zawsze, ale poszukaj głębiej. Taki apel mam do Państwa z piosenki, z ślicznego filmu, który ze swoimi córkami <laughs> wielokrotnie oglądaliśmy. Poszukaj głębiej. Głębiej pojawiają się sygnały, że idziemy w dobrą stronę.